Dobra.
A o której jutro masz lekcję?
E, jutro nie idę do szkoły.
Chodź na to. Czemu?
Bo jakby to powiedzieć, ja byłem w listopadzie na prześwietleniu głowy, no nie?
No.
I w środę jadę na badania, jakby na wyniki. A więc będę tam jeden dzień i czyli nie będą grać jakoś tak. Środa i trochę wtorku. A już normalnie w czwa- a już normalnie w czwartek trochę będą grać i tak dalej.
Dobra.
A więc w środę w ogóle nie gram.
Typ na mnie. Ty tak zabił, on ma skina Zeusa.
Co ma?
Skina Zeusa. Musisz go dojechać. <laughs>
Czekaj, ja sobie wezmę jego body.
O, pompa. Ale nie, nie biorę jej, chyba spas jest lepszy. Potrzebuję minisy, okej. I apteczkę, najlepiej jakąś mgiełkę. Dobra, może być to na razie. Wow, lagi. O.
Czekaj, ja sobie jeszcze odpalę tego.
Czemu mi tak to...
O, tutaj.
Ktoś chyba strzelał do, w naszą stronę, jeśli się nie mylę.
YouTube.
Młot, okej. On jest lepszy. Młot, okej. On jest lepszy. Młot, okej. Ej, typy są koło nas niedaleko. Ej, typy są koło nas niedaleko.
Chodź, użyj tych, tych.
Koło nas niedaleko.
Chodź, użyj tych, tych. No. Ja wszystkich użyję, ja mam jeszcze Fiza. Ja wszystkich użyję, ja mam jeszcze Fiza.
Nie chcę używać wszystkich.
Nie chcę używać wszystkich.
Ale jeszcze jedno mogę użyć.
No to chodź, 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 chodź.
Ale jeszcze jedno mogę użyć.
To chodź, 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 chodź.
Już. Ty na mnie leczą się. Jesteś na nich, okej. Ty na mnie leczą się. Jesteś na nich, okej.
Góra przede mną. Góra przede mną. Na mnie typ. Na mnie typ. Na mnie! Zero mam. Na mnie. Zero mam. Na I nie mam czym uciekać. Mam, mam mega mało. Mają coś do leczenia?
Ta, rzucaj migiełkę.
Mają. Mają coś do leczenia?
Ta, rzucaj migiełkę. Czułość, szybko, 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 szybko.
No.
Czułość.
Na mnie jest full loot i matsy. Na mnie jest full loot i matsy.
Nie mieli tu nic dla mnie.
Dzisiaj al rano albo wczoraj wieczorem mi się wyświetlił taki film na YouTubie, że e, puf, twoja mama, e, synu, czy tam córko, e, po prostu do dziecka mówi, że przestań się kole-, e, chyba tam było do syna akurat, że przestań się kolegować z, z, czy tam zerwij kontakt z e, swoimi e, przyjaciółmi, e, bo mają bardzo głupie pomysły, a, a później było takie, czy psem moja mama, która nie wie, że ja, to ja jestem głową tych głupich pomysłów.
Dzisiaj al rano albo wczoraj wieczorem mi się wyświetlił taki film na YouTubie, że e, twoja mama, e, synu, czy tam córko, e, po prostu do dziecka mówi, że przestań się kole... E, chyba tam było do syna akurat.
<laughs>
Hm.
I liderem całej tej grupy i tych głupich pomysłów. I to jest takie rel. Mam pistolecik krzemieniowy i do tego, e, no, impulsy. Więc mogę robić fajne combo.
Czy mi się to wszystko zresetowało tu? Nie zresetowało się? Nie zresetowało.
Dobra, biorę tak, jagódkę, tak jak wczoraj ty mówiłeś. I pistolecik krzemieniowy. O kurde, to jest faktycznie zarąbisty rotate.
Chodź, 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 chodź. Masz. Czekaj.
Dobra, ja lecę już na zrzut.
Szybko muszę sobie zrobić tu.
Ja lecę na zrzut.
Ej, typy do mnie strzelają! A ja nie mogę wziąć fiza. Mam zero i nie mogę wziąć fiza. Muszę uciekać.
Już go nie ma.
Hatsune Miku do mnie strzela, pomóż, nie mogą mnie dobić.
Hatsune Miku.
Tak. Dobijaj.
Dead!
Tu jestem obok ciebie. Tutaj.
Chodź.
Weź.
Dwóch.
Ale ja zginę za chwilę, niedługo.
Jeszcze inni.
Masz, masz mało czasu. Masz mało czasu, bo mnie dobijają. A ja mam full loot, mam wszystko, nie mogę zginąć. Jak zginę, to jesteśmy full w dupie. Musimy jakkolwiek zrezować. I daj mi apteczkę i tyle.
Nie mam ptaki, nie mam ptaki niestety. Lecz się, ja też użyję swojego fiza trochę.
Dobra. Dead?
Dead.
Ja na daleko ich biję, bo ja nie mam zbyt dużo H P.
Nie mam nic na biało.
Ja też tak nie bardzo. Nic w sumie nie mam nawet. Lotnia czterdzieści trzy w łeb. Apteczka tam jest! Tam jest apteczka, albo nawet więcej. Tam na tym full loocie. Tam na full loocie jest apteczka. Zaznaczę go.
Dobra, dobra.
Tam. Jak zaznaczę na amunicję. Tam jest typ też. Typ, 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 typ mnie atakuje. Ej. Ej, on we mnie leci full.
White ma.
Nie, mam pie-, dedam. W locie. Musimy zrobić, mam wszystko. Dosłownie, mam epickiego skara i spaza.
Pij tego mi, pij tego biga.
Dobra, jeszcze nawet użyję trochę fiza swojego.
Ile go jeszcze masz? trzydzieści.
Kula mam. Chowam się tu. Wyjdę na nich od pleców.
Dead.
Apteczkę miał. Uleczę się apteczką.
No nie mogę strzelać, on ma white'a, weź go zabij! On ma giga white'a!
Nie.
Nawet się nie może uleczyć.
Masz problem.
Bierz apteczkę, weź go, please.
Nie mogę, muszę się odcofać, wycofać lekko. Muszę mieć high ground od niego bardziej.
On był na jednego strzała, nawet skillofa miał.
Wiem, ale wolę nie ryzykować, bo oni mają super aima i są dość dobrzy. Ten typ tam używa pizza. dwadzieścia dziewięć razy dwa. Nie dostał nic, wolę nie marnować ammo. Kupię sobie apteczkę tutaj.
Dead.
Okej, ja kupię apteczkę w takim razie. Dobra, kupuję po prostu leczenie. I bigi. Na mnie. Bohaterka dead miała, miała, miała zero. Apteka. Dla mnie. Chodź, lecimy.
Dawaj, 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 dawaj. Uuu.
Typ, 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 typ.
Oha! Pięciu we mnie strzela, no nice.
Typ, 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 typy. Typy na mnie.
Ja dedłem. Pięciu we mnie strzelało.
Ja też dodam, ja też dodam, mam zero. Mam ją do mnie z pięciu stron. Jeszcze raz, czy nie?
No. Czekaj, muszę sobie ustawienia tutaj zmienić.
Ciekawe, kiedy będziemy mieć więcej niż jedno ten na postach naszych i będziemy móc się zobaczyć. Bo podejrzewam, że u mnie nie ma więcej niż jeden. I u ciebie pewnie tak samo będzie, więc nie możemy pewnie jeszcze tego zobaczyć.
Ej, wiesz, że jak wpiszesz, jak wpiszesz moją nazwę z innego konta na, ju, in, na YouTube, to się wyświetlisz ty?
Co?
Tak.
Czekaj jeszcze raz, co mam zrobić?
Wpisz Sagitarek na YouTubie z innego konta i, ci, i wyświetlisz się ty. Obs- subskrybuję ciebie i siebie też. Bo też mam siebie tutaj, tylko kawałek dalej.
Ej no. Z W.
O kurde, ty miałeś rację. Bo ja patrzę, mam, mam powiadomienie na YouTube Studio, że właśnie ktoś zagłosował na mój ten, dokładnie dwie osoby zagłosowały, co nie? Na tamto tego i żadne z tych kont to nie było moje. Przysięgam, co nie? I faktycznie większość na razie na piosenkę. Oby nie to. Ja chcę Unreala. Wbijanie. Albo serwer M C. Kurde, ja mam coraz więcej głosów na tym. Zaczęły mi szybko rosnąć. I na razie na piosenkę i na nie wbijemy Unreala jest po czterdzieści procent. I na dwa, i dwadzieścia procent na przedłużany live. Ciekawi mnie bardzo, co ty kliknąłeś.
Teraz wchodzę na swoje drugie konto i z drugiego konta sobie zagłosuję też na coś. Ja głosuję na Unreala, co nie? Bo ja się boję, że jak nie zagłosuję na Unreala, to będzie piosenka, ale to nic nie daje. Ja chyba na razie kończę, bo tata się na mnie wkurzy, że tylko gra mi nie pozwoli grać.
Ej!
Co?
Ja tak sobie schodzę ze schodów, no nie? I nagle tak źle staję i staję na prawą część, y, tam gdzie jest taka dziurka, tam gdzie jest taka dziura, do góry.
No i tak.
I ja na to staję i mi tak szczela i teraz chodzić na tej nodze nie mogę.
Ja kiedyś mm, raz mm, siostra mi się nie wołała i ja pobiegłam mm, i noga właśnie mi się tak cała wykręciła i później przez parę, parę dni, dni bolała. Ja chyba na razie kończę, żeby to się na mnie nie wnerwił i możemy zagrać przed turniejem chwilę. Tylko się spytaj mamy, czy będziesz mógł grać.
Mogę, już mogę.
Okej. No to o dziewiętnastej czterdzieści bądź już rozgrzany, bo będziemy mieć duże opóźnienie i po prostu klikasz escape i wychodzisz ręcznie od razu z meczu, jak się skończy mecz, okej?
Czyli kończysz?
I parę minut przed końcem turnieju wychodzimy do lobby, co by nie było, po prostu giniemy i e, wchodzimy do następnego meczu, bo po prostu, żeby zdążyć, co nie? Jak najwięcej meczy zagrać.
Dobra.
I jak się postaramy, no to top dwa tysiące trzysta możemy zrobić. trzysta pięćdziesiąt dokładniej.